Dzień dobry, nazywam się Jarosław Wiczok i mam przyjemność reprezentowania firmy ISO-Chemie. W tym roku na targach BUDMA firma ISO-Chemie jak co roku wystawia się ze szeregiem materiałów do szczelnego oraz ciepłego montażu stolarki otworowej. Jesteśmy firmą, która ma najbardziej zaawansowaną ofertę, jeżeli chodzi o portfolio materiałów do montażu stolarki otworowej. Nasze materiały to są od pian poprzez folie uszczelniające, skończywszy na uszczelniających multifunkcyjnych taśmach rozprężnych oraz materiałach do montażu tak zwanego wysuniętego w warstwie izolacji cieplnej. W tym roku firma ISO-Chemie otrzymała medal targów BUDMA. Nagroda została przyznana za system montażu w zewnętrznej warstwie izolacji cieplnej zwany Winframer typ 3. Chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że system Winframer typ 3 nagrodzony w tym roku zeszłorocznym laureatem, czyli taśmą ISO-BLOCO HYBRATEC, dopełnia nam system do tak zwanego wysuniętego bądź też prawdziwego, ciepłego montażu stolarki otworowej, bo trzeba pamiętać, że ciepłym montażem stolarki otworowej możemy tylko i wyłącznie nazwać montaż wtedy, kiedy okno jest zamontowane w warstwie ciepłej, czyli nie wtedy, kiedy mamy cokolwiek dołożone oprócz samej piany poliuretanowej, ale okno zamontowane na ciepło musi być zamontowane w warstwie ciepłej. Serdecznie Państwa zapraszamy do odwiedzenia naszej strony, do kontaktu z naszymi przedstawicielami. Jesteśmy dostępni zarówno w formie elektronicznej, w formie osobistej. Zapraszamy do szkoleń, ponieważ takie szkolenia bardzo intensywnie prowadzimy, szkoląc zarówno teoretycznie, praktycznie, pomagamy na budowach, więc jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszamy, kontaktujcie się z nami, a na pewno do Was przyjedziemy. Dziękuję serdecznie.